Twórcy życia, kowale planet i władcy rzeczywistości to są bogowie i boginie tego świata. Istnieją od zarania dziejów, a niezliczone planety oraz plany są ich placami zabaw i polami bitew. Zaś oni sami rezydują w miejscu zwanym zaświatami. Zatem wysłuchaj mnie, wędrowcze, ponieważ mam zamiar podzielić się moją wiedzą na temat tych potężnych i budzących respekt istot, jakimi są bogowie. Przez wieki śmiertelnicy wierzyli, że jedynymi sposobami, aby zostać Bogiem, było urodzić się nim. W tym znaczeniu, że jedno lub więcej bóstw dało przyzwolenie na powstanie jednego z ich rodzaju, albo poprzez wyniesienie przez nich śmiertelnika do boskiego statusu. Jednak z drugiej strony potężne demony są znane z udzielania zaklęć i potężnych mocy, niczym sami bogowie, czego dowodem jest to, że Lamasztu udało się zdobyć boskość przez nieznany proces. Być może był to kult śmiertelników, a może wyssanie surowej, czystej mocy i esencji z jej zabitych wrogów. Tym samym uczeni zadają sobie pytanie, czy rytualna ofiara z miliona potężnych demonów może doprowadzić jednego z nich do boskości? Później nagłe pojawienie się Goruma, zwanego Panem w Żelazie, o którym mówi się, że był manifestacją bitew pomiędzy orkami i ludźmi, otworzyło nową perspektywę na boskie narodziny. Będąc czysto duchowym bytem, Pan w Żelazie nie został stworzony z nicości przez innego Boga, ani też nie był kiedyś śmiertelnikiem, który przekroczył granice swojej śmiertelnej powłoki.
Niektórzy mędrcy, świadomi istnienia innych światów poza Golarionem i płaszczyzn go otaczających, wskazują na wielkich przedwiecznych jako odpowiedzialnych za spontaniczne apoteozy. Są tacy, którzy twierdzą, że istoty zwane przedwiecznymi mogą poprzedzać najstarszą boginię tego świata, Farazmę, jak i same zaświaty. Zaś niektóre działania w świecie śmiertelników czasem tworzą okno lub nawet drzwi, które pozwalają tym siłom z innego świata obserwować lub nawet wpływać na wydarzenia na Golarionie. W większości przypadków ta ingerencja nie jest silna i wystarczy jedynie do wypaczenia rzeczywistości, podczas gdy część z nich może pozwolić narodzić się pomniejszym bóstwom, takim jak Zyfus, podobno zrodzony z całkowicie bezsensownej śmierci, czy powołać do istnienia boskie kokony, z których zrodził się Glaunder, odwieczny wróg Desny. Niektórzy uczeni uważają, że bogowie tacy jak Airori i Urgatoa dostąpili boskiego wyniesienia w wyniku szczęśliwego zbiegu okoliczności, będąc po prostu w odpowiednim miejscu o odpowiednim czasie. Jednak to właśnie osiągnięcia Arodena są najbardziej imponujące. Nie tylko dlatego, że był śmiertelnikiem, który stał się bogiem bez boskiej pomocy, ale głównie przez to, że ułatwił to innym śmiertelnym poprzez umieszczenie gwiezdnego kamienia w sercu Absalomu. Oczywiście ułatwienie jest pojęciem względnym, ponieważ niezliczeni pretendenci nie zdali testu Gwiezdnego Kamienia, zaś tylko nielicznym, których można policzyć na palcach jednej ręki, udało się przy pomocy własnych sił zyskać boski status. Boskie dziedzictwo, wpływ z innego świata, niezmierzalna siła woli, czy działanie potężnego artefaktu. Tylko te cztery metody są powszechnie znane i potencjalnie weryfikowalne. Inni spekulują, że wystarczający kult wokół własnej osoby może uczynić śmiertelnika bogiem.
Inni twierdzą, że zabicie Boga jest w stanie wynieść zadającego śmiertelny cios do boskości, choć morderstwo Arazni przez szepczącego tyrana zaprzecza tej sugestii. Część zaś utrzymuje, że wystarczy masowe złożenie w ofierze śmiertelnych istot, albo utrzymują, że istnieje bardzo skomplikowane zaklęcie lub rytuał, którego rzucenie wymaga całego żywota, albo jeszcze dziwniejsze pomysły. Takie rzeczy są rozmowami w tawernie, opowieściami starych żon i sposobem dla bardów do zarobienia kilku złotych monet. Hej, z tej strony Seses. Mam nadzieję, że drugi odcinek z serii o bogach zaintryguje Cię na tyle, aby zostawić lajka, komentarz, a najlepiej subskrypcję. Po drugim rozdziale najprawdopodobniej następnym krokiem tej podserii będzie przyjrzenie się bliżej poszczególnym bogom, ale też ich kultu oraz wyznawcom. A wszystkim oglądającym życzę oczywiście udanych sesji, giercowań i do rychłego usłyszenia w następnych odcinkach. Hej!